Cześć, tu Bayek, a to jest kolejny odcinek z gry World of Tanks serii Topografia na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sobie weźmiemy pod obroty mapę Mannerheima, linię Mannerheima i od razu bez przedłużania przejdźmy do bitew. Oczywiście od razu chciałem was poinformować o tym, iż nagrywam to dzień przed kampanii, przed rozpoczęciem kampanii. Jak wiecie, ja nie będę, a jak nie wiecie, nie będę w niej brał udziału, nie będzie z niej filmów, ponieważ mój klan, w którym jestem, nie gra kampanii, nie, nie ma osób chętnych i aktywnych. A po drugie, w klanie, w którym byłem, też nie ma osób, żeby grać, więc mm, nie będzie kampanii. Jeśli wy, widzowie, pomożecie mi zagrać kampanię, to w, na wiosnę kampania będzie. Znaczy na wiosnę, w, w wakacje po prostu będzie w kampania na kanale. Ale to wszystko zależy od was, widzów. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim zasubskrybować kanał, polubić ten film, jeśli ci się spodobał, zostawić dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, napisać komentarz ze swoim nickiem W O T, o ile chcesz dołączyć do klanu, po trzecie dołączyć do moich po piąte dołączyć do mojego klanu. Proste. To są warunki, aby, aby zagrać ze mną kampanię. I oczywiście też spełniać wymagania, no bo wiadomo, bez wymagań to ja was nie dodam do klanu, w którym będzie grał. Proste. Linia Mannerheima. Co, ja, co można o niej ciekawego powiedzieć? Przede wszystkim jest to mapa wredna. Oj, lag, coś ping. Coś się lagi mnie chytają w tym odcinku. Czemu ta mapa może być wredna? No przede wszystkim dlatego, że jest to mapa zimowa i liczy się tutaj bardzo opuszczenie armaty. Jeśli nie mamy opuszczenia armaty, to można powiedzieć, że nie ma sensu, abyśmy się męczyli i żeby lepiej jechać tam, gdzie nie trzeba opuszczenia armaty. Tylko problem w tym jest, że na tej mapie trzeba wszędzie opuszczenia armaty. Nawet tutaj, widzicie? Tutaj są takie góreczki specjalne, gdzie tutaj, tutaj się można bić na wieżę, tutaj, z, te, z tamtej strony tutaj i z tej strony tam. Z tej strony tu, a z tej strony tamtą stronę. No, to też zależne jest od tego, czy, jaki mamy pojazd. Jeśli Kranvagn, Super Conqueror, piątka, Lewandowskim tak na tak średnio bym powiedział, to jedzie dobrze, ale jeśli taką I S M siedem to nie ma sensu. Czemu? Bo to nie, nie jest pojazd dobry na opuszczenie armaty. I druga sprawa. Tutaj jest bardzo trudno jest tutaj cokolwiek przejechać. Jakkolwiek, naprawdę bardzo ciężko jest tutaj cokolwiek zrobić. Wiem, co mówię, bo tutaj bardzo arta klepie.
I ostatni pocisk, czy wejdzie? Musi trafić. Skupimy do końca. Easy, weszło. Przede wszystkim, mm, jeśli tutaj tak pojedziemy, to giniemy, ponieważ stąd, stąd, jak tutaj pokazuję, wszędzie są, stoją te deki i z-, możemy paść. Nawet artyleria nam może przyłożyć stąd gdzieś, ponieważ ona ma tam przestrzał. Czy stamtąd ma przestrzał tutaj, bo ta górka nie jest, nie zasłania, y, przestrzał tutaj. Dół średni i tedek. Pyk. Właśnie o tym mówiłem, że tam jest tedek. Tam będą stać tedek i nawet tam postawili tedeka. I raz. I dwa. Pięknie. I pięknie. I perfekto. <clears throat> Co prawda, według mnie troszkę to jest, y, nie najlepsza forma pokazania tej mapy, ponieważ ja bym jednak bardziej preferował czołgiem ciężkim jechać, owszem tutaj, ale bardziej mm, tędy tutaj. Dlaczego? Bo tam, tutaj oczywiście możemy się utopić i w ogóle, ale jeśli mamy szczęście, wiemy jak to zrobić, to możemy przetrwać i jechać stąd i stąd czynić zagrożenie z tej tutaj pozycji na wieżę. Bardzo fajna pozycja, naprawdę. Jak się tam dojedziemy, to naprawdę jesteśmy wręcz nie do wyjęcia. Perfekto. O, pięknie. I pierwszy pocisk. Perfekt, fantastycznie. Super. Ostatni tedek i pierwsza, pierwszy scenariusz linii, Mannerhe-, linii Mannerheima ukończony. Dojeżdżamy do ostatniego punktu strzeleckiego i zabijemy kolejnego hecerka. Tutaj też jest taka pozycja, to jest też taka pozycja, o której że ja osobiście nie miałem, aha, fajnie, osobiście nie miałem po niej pojęcia, a zresztą co mi tam, yy, przyjmę trochę, nie miałem o niej pojęcia, dopiero się dowiedziałem, szczerze, przyznam się, że, że dopiero się dowiedziałem o niej naprawdę niedawno, bardzo niedawno, no grając siedem lat w tą grę, nigdy się nie sp-, nie wiedziałem, że tu taka pozycja jest. Ja myślałem, że tutaj jest taka, jak się wiedzie, to się już nie wiedzie, a tu jest wręcz przeciwnie, da się wyjechać, wjechać. To jest dziwne dla mnie. No ale tak się stało po wejściu mapek H D, ja to oczywiście tam nigdy nie, jakoś nie brałem, nic nie robiłem, bo nie czułem potrzeby. Więc teraz tak, drugi scenariusz od drugiej strony. <clears throat> Przepraszam.
Chciałbym też was poinformować, że powoli zbliżamy się do końca mm, trybu, nie wiem, czy mogę to nazwać zaawansowanym, ale na pewno początkowym, y, z, z mapami z początku ty, tryb, tym trybie topografii. Chyba jeżeli tam dobrze pamiętam sobie trzy mapy oprócz tej lub tam cztery mapki, ale skończę nagrywać ten odcinek, to sprawdzę. Ale skupmy się na razie na tej linii Mannerheima. Czyżbym jechał do tej pozycji, która jest bardziej dla czołgów lekkich i średnich? Ano nie. Co z tą pozycją tutaj? Tutaj, no właśnie, to jest właśnie problem. Otóż jaki? Taki, że tutaj stoją te deki. I proste. Te deki stoją i jeśli się mocniej wychylimy, to zginiemy lub przyjmiemy tylko pocisk. A druga sprawa jest taka, że czołg lekki, tak jak tutaj pokazali, nie będzie stał tutaj, tylko on będzie stał tutaj. Żeby jeśli na niego czołg jakiś wyjedzie, żeby go te deki osłaniały, po prostu. Dlatego. I to nie jest naprawdę trudno się dowiedzieć, bo to jest naprawdę bardzo łatwe. Ale w tej grze wszystko jest utrudniane, więc ta gra bardzo komplikuje wszystko, ale niepotrzebnie. Piękny rykoszet. No. Oki. Fajnie. I teraz mamy zjechać tam. Nie wiem, czy to ma sens w tym momencie. Hmm. No ale dobra, no. Nie będę dyskutował z tą grą, skoro gra chce, żebym jechał tutaj, to niech jadę tutaj, no proste. Mógłbym to zrobić, gdybym... Myślę, że raczej muszę to robić tak, jak mi to gra kazuje, niż raczej jak ja chcę. Na to, jeśli bym mógł zrobić tak, jak ja sam chciał, to bym to zrobił duży, duży, dużo lepszy sposób. O, ale tutaj na pewno jest pozycja trudna. Aha, dziwi mnie ta T czternaście, naprawdę. Czemu? Bo sorry, ale taka pozycja jest słaba. Podjedźmy, zróbmy side scrapa. O, ty żmulu pijany. O Jezus. Źle to się bierze. A odbiłeś się jednak, cyk.
Kontujmy. Aha. Dobre pytanie jest takie, on mi celuje w górną płytę, a nie, a i leci w górną płytę i przebijam. To jest dziwne, że ta górna płyta pod tak wielkim kątem nie rykoszetuje. Naprawdę dziwi mnie to trochę. Teraz bitwa z trzema T D K-ami, które nie są naj-, najfajniejsze. I właśnie ta pozycja tutaj przede wszystkim ma dwa kierunki. Z tamtej strony tutaj można podjechać i tam przez, mieć przestrzał i tutaj, jak widać, można mieć tak samo przestrzał podjechać, to tych pojazdów tutaj są mieć przestrzał i się z nimi bić. Tylko zanim to zrobimy, trzeba mieć bardzo mocną wieżę i zero garnków na wieży. Ała. sto dwadzieścia siedem. Pięknie, bardzo przyjemnie. Wyjeżdżając tutaj w tym momencie na tą mapkę, no na mapkę, no tutaj wyjeżdżając na to otwarte, ryzyk, ryzykujemy, że dostaniemy spota i zginiemy, bo patrząc tak jak ja tutaj jadę teraz topografii w tym, w tym trybie tutaj, co mi gra pokazuje, to jest wszystko ok. Jeśli nie ma ani tutaj, ani tutaj pojazdów, to jest wtedy jest wszystko ok, bo dostaniemy nie, nie, nie dostaniemy spota i przejdziemy bez najmniejszego problemu. Gorzej są, gorzej jest jak są pojazdy. Tak jak na przykład właśnie tutaj, widzicie? Ej, ale co? Jak ja mam cokolwiek zrobił, skoro ja nawet przestrzału nie, nawet, ja, ja nawet opuszczenia armaty nie mam. No pięknie. Aha. Najgorsze jest to, że nie mamy opuszczenia armaty, a co, co to tu? Aha, tu jest, dobra. Okej, raz. Dobrze przeładować. I dwa, i pięknie, cele zniszczone. Drugi scenariusz ukończony. I teraz prawdopodobnie pojedziemy scenariusz. To był raczej południowo zachodni, wschodni, a tamto będzie północno zachodni, wschodni, miesza o to. Tak, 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 tak. Teraz idziemy od tej s-, teraz idziemy tą w górno, w górno lewą część, ale od bazy prawej.
I tutaj właśnie jakie mamy pozycje, no. Trudno jest to jednosłownie określić, ponieważ jest tu wiele pozycji, które są w pewnych sytuacjach dobre, a w innych sytuacjach tragiczne. Tak, i tak samo z tymi po prostu pozycjami, które są zawsze dobre. One w pewnym momencie są bardzo dobre, a w pewnym momencie są złe. Dlaczego? No bo um, popatrzcie sami, tutaj, okej, fajne są pozycje tutaj do ostrzelenia, ale jak tam nie ma pojazdu, są pojazdy i tutaj dostają pojazdy spota, to wtedy te pozycje są bez sensu. Tak samo tutaj, jeśli czołgi przejeżdżają, to stąd jest przestrzał tutaj, więc to jest trudne pozycje, naprawdę. Tutaj na przykład pozycja jest fajna, za skałami tutaj. <clears throat> Przepraszam, tutaj są właśnie takie fajne pozycje, gdzie naprawdę trudno jest cokolwiek mieć. I tutaj właśnie też jest taki problem, że o, a że nie dostałem spota, to jest dziwne. Widzicie? Tutaj jest taka pozycja, że fajnie jest mieć w miarę dobre opuszczenie armaty, bo to ja go nie trafię, a on mnie bez problemu. To jest kpina chyba. W ogóle on nie powinien mieć na mnie w ogóle przestrzału. Aha! sto jeden, dobra! Nie no, ta gra mnie chyba kiedyś normalnie rozpieprzy. To będzie chyba pierwsza bitwa, w której będzie mój zgon. Tak oczywiście nie postaram. Bo jak na razie byłem zszokowany tym, że dostałem w style, stylu metrów spota. I właśnie to też pokazuje tej gra, że ten tryb, że tej nie pokazują maskowania tego, tu pokazują głupotę, którą w której grze nie ma. Po prostu z, tej, z tamtej pozycji nie miałem prawa dostać spota, po prostu nie miałem prawa dostać jakiegokolwiek spota. A co się stało? Dostałem spota. Dlaczego? Bo to jest tryb topografia. Proste. I dlatego, że w tym trybie <clears throat> ma być uczona mapki i pozycje i tak dalej, to nie, <clears throat> przepraszam, to nie pokazują mechanik, które tej grze panują. Po prostu. To jest dla mnie troszkę głupie. Jaki jest sens pokazywać map, pozycję mapki, tak, pozycję na mapkach i tak dalej, możliwości taktyczne, jak y, proste rzeczy takie jak maskowanie nie jest uwzględniane po prostu. Jak maskowanie jak pancerz w ogóle nie jest uwzględniany. <clears throat> Przepraszam jeszcze raz. Yy, znaczy no ja mogę wam jedynie, po, jedynie powiedzieć, że w tej grze pancerz został, przestał być uwzględniany w momencie, kiedy do gry zostały wprowadzone pojazdy z penetracją trzysta ponad, trzysta czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt. Dlaczego?
Z jednego prostego powodu. Type pięć Heavy i wiele, wiele innych fajnych pojazdów. Zostały zniszczone przez nerfy, które dostały od Wargamingu, które miały być buffami niby dla balansu, a tak naprawdę to były pogorszenie tych pojazdów. Wprowadzanie nowych, coraz lepszych pojazdów z lepszą penetracją i ze wszystkim. Po prostu to, że Wargaming miało te pojazdy gdzieś. Po prostu. Tak samo pociski odłamkowo burzące. Wargaming zaproponowało zmianę pocisków Gold. Społeczność się odrzuciła, to zepsuli nam hajeki po prostu. Dlaczego? Bo tak, zepsuli hajeki, bo im tak było wygodniej. Po prostu. I naprawdę ta gra jest tak głupia, że ja muszę dostawać cholerne bęcki. No i co, kurka wodna, co ja mam teraz zrobić szczerze? Bo nie mam pojęcia, no. Bardzo ładnie. I tutaj właśnie taki... No i... Hmm. Aha. Dobra, chyba pierwszy raz przegram w tak łatwym trybie bitwę, bo to się w głowie nie mieści. No to jest niemożliwe, że ja nie trafiam z tylu metrów, ludzie. Pięknie. Jeszcze jeden pocisk. Jest easy, super, pięknie. Tylko że zostało mi sześćdziesiąt pięć H P i nie mogę sobie teraz pozwolić na przyjęcie żadnego pocisku, dosłownie żadnego. Ajajajajajaj. Aha. No to fajnie bym szczerze powiedział. Może i to jest w sumie nawet lepiej, bo może mi się uda nie przegrać jednak. Będzie bardzo, bardzo trudne, ale... Aha, fajnie, rykoszet. Dobra. Fajnie. Nie trafił. Teraz muszę ja... Ale... Traf. To?
Powtórzmy to jeszcze raz. Yy, widzimy się tam, gdzie byłem teraz przed chwilą. Dobra, wróci, wracamy. Jestem już w tym samym momencie, w którym skończyłem poprzednio. I muszę wam powiedzieć jedno, troszeczkę się wstydzę tego, że, że to się tak skończyło. Że to się tak skończyło i zginąłem, bo nie powinienem był zginąć. Wstyd, tragedia i, źle, i bardzo źle się stało. No. Pięknie, nie trafił, teraz ja mogę przycelować i trafić. Aha, za zero, super. E, to nie po, to, że nie trafiłem gościa nie powinno mieć, znaczy bardziej, że bo, to, że boty mnie zabiły, a konkretnie jego jeden pocisk, to nie powinno mieć miejsca i bardzo za to was wszystkich przepraszam. Że gracz, który gra te, tyle lat tą grę, nie potrafi trafić, w, nie potrafi wygrać z botami. Co to się, co to jest do cholery? Przepraszam was za ping, ale co to było? No przecież, no, ty, przecież ping zaczął mi coś trochę przed chwilą wariować, a na, a na, na, na zewnątrz pogoda jest taka, że nie powinienem mieć problemów z pingiem, więc raczej powinno być wszystko w porządku. Ale za drugim razem ukończono tą trzeci scenariusz, teraz idźmy do czwartego. Oczywiście w tym momencie, w tym czwartym postaram się nie stracić H P, jak niestety stracę to trudno, ale postaram się H P nie stracić, żeby to nie wyglądało troszkę słabo, że, że zginąłem. A to, że zginąłem, to będziecie mieć w tytule. A tytuł jaki będzie, to zobaczycie. Jak ja mogłem zginąć? To jest po prostu nienormalne. Ja się teraz zastanawiam. I teraz gdzie tam? Szanowny panie Ping, czy możesz mi e, nie przeszkadzać teraz w tym momencie, bo ja nagrywam. No widzicie, nie chcę się uspokoić i mi ciągle skacze. O, coś się teraz uspokoił, ale może pozwoli mi dokończyć ten odcinek. Bo bądź co bądź, może to dla was dziwnie zabrzmieć, ale nagranie tego odcinka i też nie tylko tego, ale innych, to też jest moja praca w tej grze. To, to jest praca, mm, aby móc mieć wyświetlenia, kolejne subskrypcje i tak dalej, więc o, znowu, znowu atakuje, znowu mi ping atakuje. Więc ta praca nie jest tak czy bardzo częsta, ponieważ ja mam filmy nagrane na zapas, więc to jest y, po prostu moją przewagą, że ja mam filmy nagrane zawsze na zapas, dlatego się nie muszę martwić o filmy. Natomiast Ja postaram się w wakacje, jak już mówiłem, rok po roku, w każde wakacje będę się starał robić daily, więc w tym roku tak samo. Oczywiście nie mówię, że mm, uda się w każdy dzień. Ja, moim planem jest to, żeby się udało, ale jeśli się nie uda, to przepraszam. No. Oczywiście moim celem będzie to, żeby zrobić w daily każdy dzień, ale jeśli się nie uda, to wybaczcie mi. Ja oczywiście, oczywiście to, że się na przykład w jeden dzień nie uda zrobić daily, nie znaczy, że przestaję robić daily i się daily skończyło. Nie, nie, nie. Jak powiedzmy w poniedziałek wypuszczę jeden film, we wtorek wypuszczę drugi film, w środę wypuszczę kolejny film, a w czwartek filmu nie będzie. Nie znaczy, że w piątek, sobotę i niedzielę filmu może nie być. Tak, to, tak, że w czwartek nie puściłem filmu, nie zmienia faktu, iż w piątek, sobotę i niedzielę film będzie po prostu. Więc tym się nie przejmujcie. Ale to jeszcze, no, kilka miesięcy do wakacji jeszcze jest, więc spokojnie. Ja też oczywiście będę nagrywał te filmy na zapas daily, żeby nie brakło. No, w wakacje też się będą pojawiać filmy daily, więc no będę nagrywał i tak dalej. Ale to się zobaczy. A czy będę nagrywał, jak chodzę na treningi piłki, piłkarskie? To nie wiem, być może, ale jakoś nie jestem przekonany do tego pomysłu najlepiej, bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Hmm, został mi jeszcze ostatni pojazd, gdzie się mogę na niego wybrać, bo mam odpowiednią... Aha, fajnie, rykoszet od Hetzera. Dobra, taranem w niego. Pięknie. Czwarty scenariusz ukończony, fantastycznie. Więc co mogę powiedzieć? Mapka ukończona, było tam wiele błędnych kierunków przez grę, natomiast nie, będę, nie zwracajmy na to uwagę, ponieważ ja i tak to się postaram wytłumaczyć po prostu, gdy będę mógł, po prostu. Cofnijmy się teraz do wyboru map. No, nawet się pomyliłem, bo zostały dwie mapy oprócz minimalnej Herma, którą skończyliśmy. Więc podstawowe scenariusze zostały tylko dwa. Mapa Ruinberg i Step. Następnie zajmiemy się zaawansowanym scenariuszami. To będzie mapa Charków, El Haluf, Karelia, Malinówka, Przedmieście, Prowincja, Prochorówka, Piaszczysta Rzeka, Przełęcz. I gdy ukończymy ostatnią mapę, może być to Przełęcz, może być to Prochorówka, niezależnie od tego, jaka to mapa będzie. To będzie ostatni odcinek, ostatnia mapa z zaawansowanego scenariusza, a w grze nie będzie scenariuszu yy, pozostałych. Myślę, że bardzo zaawansowane będą. To wtedy serię zawieszę do czasu, aż będzie dostępne. Tylko po prostu to jest kwestia czasu. To wtedy będzie po prostu kwestia czasu. I tak samo teraz te dwie mapy z topografii będą w następnych odcinkach. Więc tak, która to się zobaczy. Ile to się już nagrywa? dwadzieścia pięć minut. I tak, i tak dobry czas. Więc tak. Jeśli dotarliście do końca tego odcinka, napiszcie dwie mapy. Subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.